Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Temat dzisiejszego odcinka: jak odnaleźć swoją pasję. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Na początku chciałbym się z Wami podzielić informacją, że jest to dla mnie jubileuszowy odcinek, a mianowicie jest to dziesiąte wideo, które pojawiło się tutaj na moim YouTubie, z czego jestem cholernie dumny i szczęśliwy, bo nie ukrywam, od początku było to moje założenie, mój mały sukces, przetrwać i wykonać właśnie te pierwsze dziesięć nagrań, dlatego tyle dzisiaj we mnie szczęścia, z którym chciałem się z Wami tutaj podzielić. Dzisiejszy odcinek bardzo łączy się z tym, który ukazał się w zeszłym tygodniu, w którym mówiłem o tym, jak rzucić etat i dlaczego warto to zrobić. Każdy z nas zasługuje na pracę, którą kocha, którą lubi wykonywać. Każdy musi poszukiwać swoich pasji, zajęć, który, które będą sprawiały mu przyjemność i może zabrzmieć to banalnie i całkiem prawdopodobne, że ten banał już słyszałeś, ale pasja tkwi wewnątrz, tkwi w nas, nie ma co jej szukać na zewnątrz i żeby w ogóle od czegokolwiek zacząć, to musisz ten banał wyrzucić z swojej głowy, bo taka jest prawda. To wszystko tkwi w tobie, to wszystko powinno wyjść z głębi serca, żeby w ogóle miało to sens. Powiem tutaj na swoim przykładzie, że moją pasją od początku i misją, jaką w sobie odnalazłem, którą poszukiwałem, jest pomaganie innym i rozwiązywanie ich problemów. Jako trener personalny pomagam moim podopiecznym w poprawie ich zdrowia, w zmianie sylwetki, w poprawie jakości ich życia i to właśnie ich przemiany, ich metamorfozy i ich szczęście, jak widzą zmiany w swoim życiu, to mnie dodatkowo też napędza, daje mi satysfakcję z tej mojej pracy, z mojej pasji. Dlaczego fotografia? Ponieważ pomagam zatrzymywać piękne chwile, dla ludzi. Wtedy, kiedy oni mogą w pełni oddać się swojej obecności, świętowaniu różnych uroczystości. Ja jestem od tego, żeby, żeby zatrzymać dla nich to wszystko i żeby mogli przez lata do, do tego wracać i gdzie sami nie muszą martwić się o to, że ktoś musi poświęcić się czynności robienia zdjęć. Jestem od tego ja. Skupiam się tylko i wyłącznie wtedy na tym czasie, na tych ludziach, z którymi pracuję i później okazywana ich wdzięczność i, i zachwyt za zatrzymywanie właśnie tych chwil, no tu sprawia mi ogromną radość i daje mnóstwo, mnóstwo szczęścia. Projektowanie natomiast jest nabytą umiejętnością i doświadczeniem, jaki zdobywałem przez kilkanaście lat pracy przy produkcji schodów. Każdy projekt jest rozwiązaniem problemu każdej mniejszej stolarni, czy też właśnie stolarza, z którym współpracuję, gdzie nie musi poświęcać czasu i energii na pozyskanie umiejętności, doświadczenia, czy też wyszkolenie pracownika, który będzie wykonywał dla niego projekty. Od tego jestem ja, mi zleca tą usługę i w ten sposób właśnie działam. Zanotowałem sobie kilka punktów, które pomogą Wam odnaleźć Waszą pasję. Każdy punkt, jaki sobie zapisałem, wiąże się z jedną rzeczą, z nieustanną i codzienną pracą nad sobą. Punkt pierwszy oczywiście: czytaj książki i szukaj w nich inspiracji. Szukanie inspiracji dla mnie bardzo wiąże się z poszukiwaniem kreatywności, pobudzaniu tej kreatywności i tutaj mógłbym i chciałbym Wam polecić dwie pozycje tego samego autora. Pierwsza jest to Twórcza kradzież, natomiast druga Rób swoje. I naprawdę te dwie książki dają dużo, dużo do myślenia, dużo dają możliwości, jeśli chodzi o pomysły na siebie, na spędzanie wolnego czasu, dlatego bardzo polecam. Równie ważną dla mnie kwestią jest rozwój duchowy, czy też wewnętrzny i tutaj też dużo książek na ten temat przeczytałem w poszukiwaniu właśnie tego, co mnie, co mnie interesuje i właśnie tutaj słowo poszukiwanie ma kluczowy, kluczowy wpływ. No i na pewno chciałbym Wam polecić jedną. Jest to książka Anthony'ego de Mello, Przebudzenie.
Mm, polecam wgłębić się, przeczytać ją kilka razy. Uwierzcie, że przeczytałem ją trzy razy i przypuszczam, że jeszcze nie raz do niej wrócę. Kolejną pozycją, którą moim zdaniem powinien przeczytać każdy, jeśli chodzi o stosunki i relacje międzyludzkie, jest książka o tytule Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Każdy, kto mnie zna i mnie obserwuje, wie, ile dla mnie znaczą codzienne rytuały, czyli takie małe, drobne rzeczy, które sprawiają, że te moje dni są wyjątkowe. Każdy jeden jest wyjątkowy i też jest wiele książek na ten temat, ale taka bardzo przyjemna w czytaniu i, i która właśnie mówi o tych codziennych rytuałach, jest książka pod tytułem Prostota, czyli siła codziennych rytuałów. Jest to naprawdę przykład z wielu, które, które możecie znaleźć, a, a uwierzcie mi, że warto mieć takie swoje chwile w ciągu dnia dla siebie, swoje takie właśnie małe rytuały. U mnie zawsze jest to kawa, poranny spacer, chwile nad jeziorem. No, jest tego troszkę i każdy, każdy musi, musi mieć swoje, żeby się rozwijać i, i żeby poszukiwać swoich pasji. Prostota. I ostatnią pozycją, jaką chciałbym Wam polecić, jest książka, która zmusza do, do myślenia. Jest to książka, którą nie czyta się jednego dnia od deski do deski. Do tej książki się powinno zaglądać codziennie, przeczytać czasem stronę, czasem dwie i się po prostu głęboko w tym zanurzyć. Jest to książka wymowna, Podróż w głąb siebie. Punkt drugi. Co cenię, co mi się podoba, co mi się nie podoba, jakie wartości pielęgnuję. I znowu jest to codzienna praca ze sobą, codzienne zadawanie sobie pytań i ciągłe poszukiwanie. Punkt trzeci. Poszukuj swoich supermocy. Zastanawiaj się, czym się jarasz, w czym jesteś dobry, jakich umiejętności musisz nabyć, żeby, żeby wykonywać właśnie dobrze te czynności. A z drugiej strony, Zastanawiaj się, jakie czynności wysysają z Ciebie energię. Poszukuj tego i staraj się z dnia na dzień po prostu to eliminować. Punkt czwarty. Własna definicja sukcesu. Dla mnie na początku miarą sukcesu były rzeczy mierzalne i wydaje mi się, że jest to właśnie normalne. Pamiętam, moim sukcesem było chociażby przebiegnięcie jednego kilometra, później przebiegnięcie pięciu kilometrów, dziesięciu i tak dalej, i tak dalej. Coś, co mogłem fizycznie właśnie zmierzyć. Drugim przykładem, najpierw zrzucenie dwóch, trzech kilogramów, później pięciu i tak dalej, dziesięciu i znowu to samo. Z życia codziennego, jeśli chodzi tutaj o czytanie książek, dla mnie na początku sukcesem było przeczytanie w tygodniu dziesięciu, piętnastu stron. Później przerodziło się to do jednej książki tygodniowo. Piękne jest to, że definicja sukcesu każdego z nas z biegiem czasu ewoluuje, czyli zmienia się, a, a to sprawia i daje nam sygnał do tego, że się rozwijamy i przesuwanie właśnie tych granic, tych naszych małych sukcesów w te większe, no to, to sprawia, że, że chcemy więcej, że się staramy, że to nas motywuje, chcemy od życia więcej. Punkt piąty. Otaczaj się ludźmi z pasją. Jest to bardzo ważna sprawa w rozwoju każdego z nas i załóżmy w moim przypadku, kiedy była to fotografia, w moim otoczeniu rozmawiałem i przebywałem z wieloma fotografami. Jest to wręcz no, naturalna, naturalna sytuacja. Kiedy rozpocząłem pracę nad sobą i nad swoim rozwojem osobistym, rzeczą naturalną stało się przyciąganie ludzi o tych samych zainteresowaniach, poglądach. Jest to mega magiczne, ale tak też właśnie się dzieje. Punkt szósty. Daj sobie przestrzeń do rozmyślania. Czyli to, o czym cały czas powtarzam, ta praca nad sobą musi mieć odpowiednie warunki. U mnie jest to bieganie na pewno. Tutaj Bardzo dużo daje mi przestrzeni do rozmyślań i rozwiązań, ale również długie spacery i wręcz organizuję celowo czas na to, tylko na takie właśnie aktywności, gdzie jestem, gdzie jestem sam, bo wiem, ile to dla mnie dobrego znaczy. Punkt siódmy. Zdobywaj wiedzę i doświadczenia. I tutaj nie mam na myśli tylko i wyłącznie książek, ale pozyskiwanie wiedzy w różnego rodzaju kursach, szkoleniach, webinarach, konferencje, czy też podróże, które, które kształcą i, i też pozwalają zdobyć doświadczenie. Jedyną rzeczą, którą mi teraz przychodzi do głowy, jest danie Wam rady, abyście pamiętali, że inwestycja w samego siebie jest najlepszą inwestycją w Waszym życiu. I wiem, że brzmi to jak kolejny banał, ale uwierzcie, jest to totalna prawda. Z czasem podziękujecie sobie za to, że poświęcaliście swój czas, energię w kształcenie siebie. Punkt ósmy. Obserwuj siebie. Dużo też mówię o samoocenie, którą przeprowadzam raz w tygodniu i to właśnie w tym czasie zadaję sobie pytania, co mnie interesuje, co mnie inspiruje, jakie życie osób jest dla mnie inspiracją. I to jest właśnie taki czas na naprawdę głębokie poznawanie, poznawanie siebie po prostu. To, jaką ścieżką się kierujesz, to dokąd zmierzasz. Dlatego nieustannie polecam dokonywać takiej samooceny przynajmniej raz w tygodniu. Punkt dziewiąty. Zapytaj swoich bliskich, znajomych i przyjaciół o swoje mocne strony. Tutaj polecam wersję na przykład mailową, gdzie zapytana osoba będzie miała czas na, wydaje mi się, bardzo szczerą odpowiedź, a w rozmowie takiej bezpośredniej nie do końca mogłoby być takie to odzwierciedlające prawdę, dlatego polecam właśnie taką wiadomość tekstową. Punkt dziesiąty. Zrób coś dużego i niewyobrażalnego dla Ciebie. U mnie I będę to powtarzał już zawsze, była to moja metamorfoza, gdzie zrzucenie tych pięćdziesięciu kilogramów pokazało mi, że tak naprawdę mogę osiągnąć wszystko, co tylko zapragnę. Gdzie codzienna praca nad sobą przynosi mega efekty. To był taki mega zastrzyk pewności siebie. I wszystko to, co wydarzyło się później w moim życiu, zawdzięczam właśnie temu, że zrobiłem taką dużą rzecz w moim życiu, że zmieniłem swoje ciało, że zmieniłem swoją sylwetkę i to mi pomogło zmieniać się wewnętrznie. Kolejnym takim wyzwaniem w moim przypadku było przebiegnięcie maratonu. Coś niewyobrażalnego i nieosiągalnego w momencie, kiedy zacząłem swoją przygodę z bieganiem. Najpierw się tego wyrzekałem, że w życiu nie myślę o takim dystansie, a nie, a, a, a w ogóle broniłem się strasznie od tego, a z czasem sama ta chęć przyszła i mówię, to był kolejny taki bodziec, żeby i wyzwanie, żeby się spróbować. I to tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Ci się podobał. E, oczywiście, jeśli był on dla Ciebie e, inspirujący, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz komentarz e, pod tym filmem e, ze swoimi spostrzeżeniami. Jeszcze na koniec mam takie przemyślenie. Cały czas mówię o rozwoju osobistym, o tym, żeby się rozwijać, że warto się rozwijać, a tutaj chciałbym, żebyście byli tego świadkami i moja ta podróż YouTube'owa, którą rozpocząłem właśnie dziewięć filmów temu, w sumie już dziesięć, bo ten odcinek się pojawił, jest właśnie procesem, który pomaga mi w moim rozwoju. Nie tylko stres, który za każdym razem pokonuję, kiedy mówię do kamery, ale również sprawy techniczne, że z każdego filmu wyciągam więcej informacji. Każde wideo sprawia, że mój montaż wygląda szybciej. Każde wideo wpływa na moją kreatywność, gdzie później tworzę miniatury do, do tych filmów, do opisów pod tymi filmami.
I to wszystko sprawia, że z odcinka na odcinek i z każdego dnia na dzień staję się odrobinkę lepszy od tego Grześka, który mówił do Was w pierwszym odcinku. I to jest piękne. I to mnie motywuje do działania. Każdy najmniejszy krok, który sprawia, że się rozwijam, jest dla mnie największą motywacją. I żebym dalej mógł się rozwijać, możesz pomóc mi Ty, drogi widzu. Jeśli jest coś, w czym mógłbym Ci pomóc, albo masz pomysł na kolejny film, w którym mógłbym e, odpowiedzieć na e, Twoje pytanie, napisz proszę w komentarzu, bądź też w prywatnej e, wiadomości. Pamiętaj, że zawsze możesz zostawić pod filmem łapkę w górę, udostępnić ten materiał na swoich mediach społecznościowych. Odkąd publikuję filmy, zmieniło się coś jeszcze, a mianowicie feedback, jaki od Was dostaję, jest dla mnie rzeczą niewiarygodną. Nie chodzi mi tutaj tylko o wiadomości, które wysyłacie i które, w których utożsamiacie się z tym, co robię, ale to, że zaczepiacie mnie na ulicy i dziękujecie mi za to, co robię. No dla mnie jest to coś niewyobrażalnego i e, utwierdzacie mnie w tym, że, że słuchacie, że chcecie więcej. Dziękuję Wam za to. I oczywiście za dzisiejszy odcinek i serdecznie zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!